Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot się kłania tego dnia, kochani moi drodzy, po troszeczkę takiej y, małej przerwie. E, dzisiaj, kochani, e, zrobimy kolejne czytanko, e, a ci, co mnie nie znają, mam na imię Joanna i tarot jest moją e, pasją. E, serdecznie też Was zapraszam na grupę na Facebooku, na czytania prywatne. E, wszystkie odnośniki będziecie mieli pod spodem. E, Także bardzo Wam dziękuję za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za to, że tak licznie przychodzicie. A dzisiaj, kochani, zrobimy sobie lustereczko. Powiedzmy przecież, co tam na, najpiękniejsze na świecie. Zobaczymy, co tam w aspektach męski, żeński. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i ze wszystkimi musi rezonować, tak? To już chyba wiecie. Zobaczymy, co aspektu męskiego. Lustro. Lustro, lustro. Trochę się tu za Wami stęskniłam, więc już wracam z kolejnymi czytaniami. Lustro, lustro. Lustereczko. Uuu, zobaczcie, aż nam się odwróciła karta, czyli chyba tak miało być. Dziewiątka mieczy, no tu Twoja osoba, znaczy aspekt męski, nie śpi po nocach, dużo myśli. Ja jeszcze tutaj dobrze Wam tak Was ustawię, żebyście widzieli. No i patrzymy, co tu u niego. No i zadowolony z tego, co ma, co posiada. Finanse jak najbardziej są tutaj zrealizowane. No, chciałaby przyjść do Ciebie, ale się mocno wzbrania. Wzbrania się Ciebie, przyciągasz go, jesteś dla niego magnetyczna, cudowna, więc jak najbardziej. No i oczywiście kochankowie, czyli on ma to uczucie, to uczucie jeszcze tutaj nie wygasło tak do końca. Dobra, zobaczymy, co dalej w energiach.
Oj, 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 paź pentakli, dziesiątka pentakli, paź kielichów, sprawiedliwość. Mhm. No stójcie, stójcie, karty nie chcą się słuchać. Dobra, to zrobimy to tak. O, super. Chyba widzicie, widzicie, dobra. Okej. Dobra, patrzymy co dalej. Trójka kielichów, dziewiątka kielichów, siódemka buław, arcykapłan, rydwan, czwórka buław, śmierć i szóstka mieczy. I co tam jeszcze? Zobaczymy, jeszcze dołożymy. Arcykapłanka, pustelnik, ósemka kielichów i słońce. No tak myślałam. Aspekt męski będzie miał ciężki wybór, kochani. Uczucie, miłość jak najbardziej jest. Możliwe, że jeszcze aspekt męski może teraz mieć kwestię, że ma kilka osób, ja bym powiedziała tak na planie, nie tylko ciebie. On by chciałby tu przyjść do ciebie z jakąś propozycją. Powiem ci tak, kochanie, że jest tutaj, kochani, kwestia tego, że aspekt męski szuka nadal tej swojej sprawiedliwości. Możliwe, że jeszcze będą kwestie takiego, bym powiedziała, mm, że na razie jest dla niego ważny dobrobyt, zabawa, trochę niekoniecznie też, może być mocne zamknięcie jest u aspektu męskiego. Wychodzi z niego to doświadczenie życiowe w arcykapłanie i tutaj jest kwestia tego, że jeżeli jest sprawiedliwość i arcykapłan, to możliwe, że to jest kwestia tego, że aspekt męski zastanawia się nad sprawami prawnymi, może sformalizowania związku, może takiego już bycia na poważnie, ale to jeszcze, słuchajcie, nie jest do końca, to jeszcze nie jest to, bo najprawdopodobniej aspekt męski nie czuje, że nawet jeżeli jest w związku, że ta osoba, z którą jest, to jest ta osoba ta jedyna. Możliwe, że jeszcze aspekt tutaj będzie się ratował w jakiejś trójkowej relacji. Mogą być układy trójkowe, mogą być takie, bym powiedziała, troszeczkę wybory A tu może koleżanka z pracy, a tutaj może przyjaciółka. Mm, może być kwestia tego, że partnerka stała też tutaj troszeczkę dokucza mu, nie daje mu wolności, ogranicza, pilnuje. Więc aspekt męski wtedy jest właśnie w zamknięciu razem właśnie z tą transformacją. On tutaj, powiem Wam tak, on tu zakończy tę transformację szybko. To nie będzie trwało zbytnio długo, powiedzmy z trzy cztery miesiące jeszcze. Dużo ma wspomnień z przeszłości. Ty jesteś dla niego ta arcykapłanka. On tutaj musi dużo przemyśleć, ma dużo do, tutaj marzeń do spełnienia. No i jest to słońce, czyli jest ta nadzieja, że on tutaj podejmie konkretną decyzję. A propos tej relacji, w lusterku widać, że on by chciał czegoś nowego, on by chciał tutaj już czuć taką energię takiego zamknięcia, uczenia się z przeszłości, nawiązywania nowych relacji, budowania czegoś na przyszłość. Więc aspekt męski, zobaczmy co jeszcze dalej, co on tam by chciałby jeszcze tutaj nam powiedzieć. No to uczucie jest, dla niego ważna jest rodzina, dom, dzieci, jak najbardziej, to spełnienie. Troszeczkę jest jakiegoś żalu, będzie, po... zobaczcie, znowu nam się pokazuje ten wybór właśnie. Jest ta właśnie ta chęć tutaj aspektu do, do tego, żeby właśnie tutaj przyjść i tutaj właśnie jeszcze z, tą, z tym arcykapłanem, żeby właśnie tutaj przyjechać i porozmawiać. Spełnienie marzeń jak najbardziej, aspekta męskiego, aspekt męski czeka nowy początek, koło fortuny. No i realizuje się w pracy, nowy początek jak najbardziej. Tutaj ja widzę, że po tej transformacji, jeżeli ona się tu zakończy, kochani moi drodzy, to właśnie będzie duży, duży skok, bym powiedziała, troszeczkę w przeszłość. Aha, naprawa tej przeszłości. Mogą, że tutaj wychodzić jakieś tajemnice. Ma dużo siły, teraz będzie miał po tej transformacji aspekt. Będzie troszeczkę takiego, bym powiedziała, jeszcze mocno mm, obserwowania. Bardzo mocno, mocne obserwowanie. Aha, tak. Będę się, będę szedł, będę szedł po swoje zwycięstwo, ale czy to jest dobre zwycięstwo? No zobaczymy jeszcze przy aspekcie żeńskim, jak, jeszcze, jak, jak ty jeszcze, aspekt żeński, jak jeszcze zareaguje na tą energię. Anioły tu nad nim y, czuwają, więc y, aspekt męski, a ja bym chciała, powiedziała w lusterku na ten moment to silna transformacja, mm, tak, wychodzące doświadczenie życiowe, siedzenie jeszcze w tej pustelni, jeszcze zastanawianie się, co dalej w, w moim życiu, co dalej w moim związku.
Czy ja podołam pewnym rzeczom, bo tutaj aspekt męski by chciał tutaj wyjść właśnie z jakąś propozycją i właśnie z tym wyjazdem, więc możliwe, że aspekt męski już tutaj by chciałby poświętować właśnie spotkanie z tobą, ale jeszcze, ja bym powiedziała, nie ma możliwości się z tobą zobaczenia. Możliwe, że są jeszcze inne sprawy do załatwienia. Dobra, patrzymy dalej, kochani. Czego on oczekuje od tej relacji? Czego on oczekuje od tej relacji? Aspekt męski. Czego on oczekuje? Czego on oczekuje? Aspekt męski. Czego on oczekuje? Uuu, hu, hu. Czwórka pentakli, tak jak mówiłam. Siódemka mieczy. No jest jakieś jeszcze tu przy nim zamknięcie mocne. No, on cię podziwia, królowa buław. Chce budować z tobą ogród. Chce mieć silny związek, stały związek, ale jeszcze tutaj mówię, są jakieś strachy, jakieś blokady. Musi się nauczyć swojego dawania i brania. I mówię, anioły nad nim czuwają, jak najbardziej. E, tak jak powiedziałam, na dzia- Ojejku, aż poleciało nam, dobra, to zabieram. E, na działaniu i zobaczcie, aż jeszcze e, kamyczek się tu nam e, się pokazał. Czyli możliwe, że jeszcze tutaj aspekt męski będzie miał kwestię mm, z czakrami. E, Czakra gardła może być zablokowana. E, I co jeszcze miałam Wam sprawdzić? Czego oczekuję? Mm, to działanie już wiemy. Aha, no i oczywiście rada dla aspektu męskiego. Rada dla aspektu męskiego. Widzicie, już dawno mnie tu nie było i już zapomniałam, jak robiliśmy układy. <laughs> Ale to będzie, kochani, nie tak źle. Dobra, rada dla aspektu męskiego, rada dla aspektu męskiego. I co w aspekcie męski? Król kielichów, masz to uczucie. Jest dla ciebie ważna bardzo cesarzowa. No, ty jej pragniesz, ty jej chcesz, ona tutaj jeszcze może przyjść do ciebie z jakąś propozycją. Jeszcze jest kwestia tego y, uzdrowienia, tego, że było zranione serce. Musicie dużo sobie wyjaśnić. Um, spróbuj się aspekcie męskim postawić się właśnie w, um, w sytuacji właśnie tej y, osoby, Bo czasami właśnie tak jest, kochani. No i y, szóstka kielichów, zadowolenie z tego, co ma. Więc, kochani, e, tak. Zapaliłam światełko, bo już się robi ciemno. Oby nie padało, chociaż dzisiaj zapowiadają deszcze i burze. Więc, kochani, e, bezpiecznie wracajcie z pracy. E, no i jeszcze, kochani, e, rada od e, aniołów. Przepraszam Was za dźwięki, możecie słyszeć dźwięki, bo u góry mamy remont u sąsiadów, więc pozdrawiam sąsiadów, którzy hałasują niestety, no ale cóż, życie. E, dobra, i rada od aniołków. I rada od aniołów. Nie ma powodu do zmartwień. Posłuchaj swojej intuicji. Spytaj swoje anioły. Zaczekaj. Idealny moment. Pomocni ludzie. Decyzja należy do ciebie, aspekcie męski. Może być, że tutaj anioły podpowiadają, że nie, że nie jest dla ciebie. Potem jest tak. No i medytacja przyniesie odpowiedź, kochani. No i poproś innych o wsparcie. Tutaj jeszcze nam wyszło. I nie przestawaj. I najprawdopodobniej sytuacja się polepszy. Dobrze, kochani moi drodzy, jeżeli Wam się e, podobało, pamiętajcie czuczki w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału, o dzwoneczku, żeby pamiętać, kiedy są kolejne e, czytania. Mm, no i kochani, jeszcze e, kwestia tego, że będą się pojawiać nowe czytania, więc poczekajcie. Zapraszam Was serdecznie na czytania prywatne. E, do zobaczenia, do usłyszenia i do aspektu żeńskiego. I witam aspekt żeński, lustro, kochani. Patrzymy, co tu dla Was, kochane moje. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, nie ze wszystkimi musi rezonować. Tak. Lustro, lustereczko. Aspekt żeński, lustro, lustro. Aspekt żeński, lustro, lustro, lustro. Aspekt żeński, lustro. Lustereczko. Mhm. A aspekt żeński co? Z ciebie też wychodzi doświadczenie życiowe i już wiesz, na jakim jesteś etapie. Najprawdopodobniej aspekt żeński będzie tutaj też się zastanawiał się nad pewnym, nad pewną relacją. As była spełnienie marzeń, gdy się realizujesz, działasz, robisz. Jesteś w swojej dobrej energii. No też czasami masz powroty do przyszłości, tak jak aspekt męski.
Dobrze, patrzymy dalej. I tak, ósemka pentakli. Też jest tu chęć ze twojej strony spotkania. Arcykapłan. Dziesiątka kielichów. Wiecie co, tu jest bardzo podobna energia, tylko że aspekt żeński idzie w pracę. Aspekt żeński teraz się nie poddaje, nie myśli o aspekcie męskim. Słońce podobnie. Królowa buław, ty świecisz. Też będziesz świętowała jakiś sukces. I też, kochankowie, tutaj też jest podobnie. Też jeszcze nie zapomniałaś o aspekcie męskim. Jest też uczucie. Jest ci potrzebny wypoczynek. Trójka buław. Królowa mieczy. Będziesz się zbraniała. W umiarkowaniu, no, na spokojnie bierzesz tą sytuację. Nowy początek. Możliwe, że ktoś idzie nowy do ciebie. Niekoniecznie ta osoba z przeszłości. Masz dużą siłę, podobnie jak z, no i też pragniesz stałego y, związku. Dwójka kielichów, jeszcze dołożę, trójka pentakli. Też jesteś y, tak samo jak w aspekcie męskim w tym y, pustelniku teraz. No i kwestia uzdrowienia, dziesiątka mieczy. Możliwe być tak, że aspekt żeński po prostu y, pracą zajmuje się, y, bo to daje ulgę, tak? Żeby to uzdrowienie, słuchajcie, mogło do Was przyjść. Wy teraz myślicie, ym, ja się od, jak gdyby odizolowuję, yy, skupiam się, że jeżeli jesteś aspekcie żeńskim yy, w związku i masz rodzinę, to tutaj się skupiasz na domu, na rodzinie. Yy, już nie myślisz o aspekcie męskim tak, jak było to yy, wcześniej. Tam jeszcze w jakimś czytaniu, pamiętam, mieliśmy z poprzedniego miesiąca. Tam też była kwestia transformacji, więc twoja transformacja już się zakończyła. Aspekt żeński już zakończył transformację. Czeka, yy, bym powiedziała, coś nowego, tak? Przychodzi nowe, to nowe daje powera ci, daje ci mm, dużo mocy na to, abyś mogła działać, abyś mogła się realizować. Jeżeli chodzi o związek, to na pewno też tutaj mówię, bo mamy dwójkę kielichów, um, jakieś uczucia na pewno będą. Może, może być tak, że poznasz osobę, która tak naprawdę w końcu pokaże Ci, czym jest miłość, czym jest związek, czym jest relacja i w tym będziesz się czuła doskonale. A tamta osoba, o którą pytamy, czyli o ten poprzedni aspekt męski, to może być tak, żeby, że Wy się sami będziecie nawzajem się wzbraniać. Możliwe, że tu przyjdzie kwestia nie tylko mm, wspomnie, wspominania przeszłości, bo możliwe będzie tak, że Wy się spotkacie i będziecie właśnie rozmawiać a propos przeszłości, że przeszłość jaka była, co Was łączyło, co tutaj było źle, co było tak.
Może będzie szczera, fajna rozmowa, chociaż niekoniecznie. Może być też kwestia taka trochę takiego, trochę złości, troszeczkę takiego gniewu, ale ja myślę, że tutaj to przejdzie. No będziesz w energii maga, będziesz magikować. Uuu, no tak, i będzie ci się kłóciło twoje serce, dusza. Będzie walka. Mhm. Spełnienie. Do oczyszczenia energetycznego jesteś, kochanie, więc yy, kochani, e, przychodzi do Pisces Tarot. Diabełek, no tak, i tutaj się coś powali aspektowi żeńskiemu. Mhm. Zobaczcie, podobnie tak jak aspekt męski, też koło fortuny. Nowy początek. Wychodzi twoja dziecinność, zbierasz owoce swojej pracy. Aspekt męski może być, nawet mówię, może być dwóch aspektów. Zobaczcie, bo nam też się tutaj nam pokazały, tak? Król mieczy, król buław. No i któryś z nich będzie tu walczył o swoje zwycięstwo. Mhm. No, ale będzie, wiecie co? Aspekt żeński ma podobne karty. Bardzo. Też jesteś w kwestii transformacyjnej. Ale ta transformacja może przyjść troszeczkę później. Dobrze, kochani. I patrzymy dalej. No, okej. Czego oczekujesz od tej relacji? Aspekt żeński. Czego oczekujesz od tej relacji? Aspekt żeński. Aspekt żeński. Czego oczekujesz od tej relacji? Um, no. Mhm. Tak. Szóstka. Bardzo podobne karty się robią. No też kwestia tutaj jest uzdrowienia, bo to też było zranione twoje serducho. Oczekujesz nowego początku, zwycięstwa, nowego życia. Możliwe, że tu przyjdzie osoba albo dwie osoby. Jedna będzie z, z kwestii ognistej, druga normalnie, albo po prostu w tej osobie będą dwie osoby. Może ta osoba zakładać maski. Mhm. Spełnienie marzeń. No, chciałabyś, żeby on przyszedł do ciebie z wielkim uczuciem. Wierzę. Szukasz swojej sprawiedliwości, też podobnie jak przy aspekcie męskim. Dobra, i jaka rada? Jaka rada dla aspektu żeńskiego? Jaka rada? Mm. Rada jest taka, kochanie, ciesz się z, tym, z tego, co masz, co posiadasz, że się spełniasz, że się realizujesz, że zasiewasz coś na przyszłość.
Możliwe, że będziesz musiała wybierać, ale to jeszcze nie teraz. Ale uczucie jest. Przyjdzie do ciebie jakaś propozycja. Nie siedź dużo w przeszłości, zamknij to. Buduj swoje imperium. Mhm. I też anioły nad tobą czuwają. Góra. Dochodzi twoje doświadczenie życiowe. W tle, kochani, jeszcze as pentakli, czyli naprawdę aspekt żeński jest spełnioną oso- osóbką, bym powiedziała teraz, w tym momencie. Dobrze, i jeszcze co aniołki nam powiedzą? Co aniołki nam powiedzą? Mhm. Lustro, anioły, lustro, lustereczko. Mało prawdopodobne, że będziecie razem. Może to będzie kwestia tego, że zostaniecie przyjaciółmi. Jeśli uwierzysz, jesteś gotowa na coś tam, no i czeka cię sukces. Pięknie. Pokojowe rozwiązanie, może, że faktycznie będziesz musiała się dogadać z aspektem męskim. Polepszenie. Nie, podobnie tak jak przy aspekcie męskim. Zdobądź więcej informacji. Niewłaściwy moment. W niedalekiej przyszłości. Może coś się między... Klarowna komunikacja jest bardzo ważna, żebyś miała z aspektem męskim. Odpuść. Wielkie, szczęśliwe zmiany cię czekają, kochana. I przyjdzie jakaś okazja. Dobrze. Taka rada jest od aniołów dla aspektu żeńskiego przy lusterku, kochani moi drodzy. Pamiętajcie, jeśli się podobało, kciuczki w górę. Pamiętajmy o subskrypcji kanału, o dzwoneczku. Dajcie znać w komentarzach, jak rezonuje. Przede wszystkim, bo jestem bardzo was, Wam tutaj ciekawa Waszych opinii, jeżeli chodzi o właśnie o te czytania, bo ja wiem, że Wy je uwielbiacie. Co jeszcze? Zapraszam na grupę, zapraszam na inne media społecznościowe. Bardzo gorąco zapraszam na czytania prywatne przez WhatsAppa. Możecie się ze mną też kontaktować. I cóż, kochani, życzę Wam cudownego, miłego dnia. No i dziękuję tutaj, że mogłam nagrać filmik, że już chyba ktoś usłyszał, <laughs> że nagrywam, więc kochani, do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pozdrawiam, Pisces Tarot. Pa, pa.